Dzień dobry, moi drodzy, witam was serdecznie z tej strony oczywiście Demonidias i zapraszam was na materiał, w którym chciałbym wam powiedzieć, że do Wo Long Fallen Dynasty, czyli do najnowszego Souls-like'a, który dość regularnie pojawia się u mnie ostatnio na kanale, będzie nie jedno, nie dwa, a aż będą 3 DLC. I przyznam szczerze, być może to ja żyję pod kamieniem, nie wiem, dajcie znać, ale nie słyszałem o tym aż do dzisiaj. Nie wiedziałem o tym, że w ogóle mają być aż 3 dodatki do tej gry i że to jest praktycznie od początku wiadome, <laughs> że to jest oczywista oczywistość. Nawet są podane mniej więcej przybliżone daty premiery, o czym za chwilę właśnie chciałem opowiedzieć. I nagrałem ten film trochę na zasadzie takiej właśnie informacji. To nie jest, wiecie, ogłoszenie, że wow, dzisiaj powiedzieli, że będą 3 dodatki, super news, ale kurde, przeszukiwałem internet i praktycznie żadnych naprawdę, no w sensie bardzo mało jest naprawdę informacji w jakichś niszowych portalach na ten temat. Serio, nie udało mi się praktycznie niczego większego znaleźć, sam do tej informacji nie dotarłem wcześniej, mimo że siedziałem w temacie, więc dajcie znać w komentarzach, czy wiedzieliście o tym, że będą DLC do Wo Long Fallen Dynasty, czy być może nie. A DLC będą w bardzo taki podobny sposób zorganizowane do tego, co było w Nioh tak naprawdę, ponieważ mamy zapowiedziane, słuchajcie, na oficjalnej nawet stronie Steama, tu sobie sprawdziłem, ale też na PlayStation to jest, także to nie jest tak, że tylko na Steamie to będzie. Mamy informację, że będzie zawartość dodatkowa do pobrania. Sam sobie oczywiście Season Pass można kupić, który oczywiście zawiera wszystkie 3 DLC, które nadejdą. No i ten Season Pass zawiera oczywiście tutaj też dodatkowo pancerz, ten Qinlong Armor, ale także zawiera oczywiście DLC, które pierwsze DLC, czyli bitwa o Zhang Yuan, jest przewidziana na czerwiec 2023 roku, czyli szczerze, no niedługo. Przejdziemy grę, z 2 miesiące pewnie po ukończeniu gry będzie przerwa od Wo Longa i wyjdzie DLC i gra znowu wróci na kanał. Następnie zdobywca Jiangdong <laughs> jest zaplanowana na wrzesień, czyli też jeszcze latem to wyjdzie. Oczywiście bieżącego roku. Także po ukończeniu pierwszego dodatku chwilkę pogramy sobie i zaraz będzie drugi dodatek. No i trzeci wyjdzie, wybaczcie, nie będę tutaj już tego wymawiał, <laughs> ale ten dodatek wyjdzie w grudniu 2023 roku, no pewnie przed świętami. Przyjdzie nam okazję powrócić znowu do Wo Long. Pewnie prawdopodobnie ostatni raz. No jest zastrzeżenie, że daty premier mogą ulec zmianie, co jest oczywiste, natomiast chyba nie było później żadnych przy okazji Nioh, tak mi się wydaje, więc raczej bym tutaj trzymał się tych terminów. Raczej myślę, że możemy być o to spokojni. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o sam dodatek, no to oczywiście tak jak w przypadku tego, co było w Nioh, tak samo i tutaj już mamy informację, że zawierają one nowe misje. To jest po prostu paczka z nowymi misjami, tak jakbyście mieli, nie wiem, part 6 czy coś takiego, inny świat, po prostu w fabule. W Nioh akurat było tak zrobione, że się cofaliśmy, znaczy to był inny okres jakby historyczny, nie? Ale tam też były jakby inne trochę rejony Japonii wówczas, więc podejrzewam, że tutaj będzie bardzo, bardzo podobnie pod tym kątem.
Także nie martwiłbym się. Mamy też zresztą powiedziane, że będą nowe misje i historie, które wzbogacą twoje wrażenia z rozgrywki, podobnie jak nowy ekwipunek, akcja i wrogowie. No to widać, że to jest bardzo przetłumaczone. Po prostu będziemy mieli najprawdopodobniej nowych bossów. No to jest praktycznie oczywiste, że na końcu misji musi być jakiś boss. Do tego będziemy mieli nowe zadania, więc jeszcze więcej kontentu, który mam nadzieję, że dalej będzie nas spełniał nasze oczekiwania. Czy będzie język polski? No nie, no nie sądzę, słuchajcie, żeby jakiś update był z tym, chociaż bardzo bym się ucieszył z tego. Nie wiem, jakim cudem to już ma 3, znaczy 20 pozytywnych opinii, skoro to jeszcze nie wyszło jako A, bo Season Pass jest, ale on jeszcze nie ma tej zawartości, dobra, okej, rozumiem. No, słuchajcie, paczka 114 zł, no 115 bez grosza, na PlayStation 114 i 00 kosztuje, więc też złotówka <laughs> oczywiście. Także cena no praktycznie ta sama, poniżej 115 zł. Za 3 DLC myślę, że jak na obecne standardy to nie jest zła cena. To nie jest zła cena. Pytanie, ile tych misji będzie, ile tych bossów tam dostaniemy. Ale nawet jakby w każdym DLC-ku było trzech fajnych bossów, trzy fajne zadania i jakieś poboczne, to moim zdaniem byłoby spoko. Nie wiem, jak to wy oceniacie, ale to są tylko takie gdybania, nie? Ale myślę, że no na pewno będzie to bardzo fajne, że ten Wo Long jeszcze się będzie na kanale pojawiał w tym roku. I to tyle razy, nie? Cały rok w sumie pod znakiem tej gry trochę przeminie. Tutaj też mamy na PlayStation, ale nie ma tak naprawdę żadnego nowego opisu, to jest dokładnie to samo. No i też na Twitterze informowałem o tym, że będzie właśnie coś takiego jak te DLC. Podałem to trochę jako newsa. Kurde, no potem się dokopałem, że hej, ale to już jest od dawien dawna, nie? Tak naprawdę wiadome. Odkąd ten Season Pass był, <laughs> więc nawet jest komentarz, słuchajcie, jeden, że warto w takim razie, jest na co czekać i drugi, że więc warto poczekać na wydanie zbiorcze. No właśnie się śmiesznie okazuje, nie? Że już jest w formie Season Passa do gry, od premiery, czy nawet wcześniej może był, nie wiem, preordery czy coś. Więc ten komentarz trochę też mi tak dał do myślenia, że hej, możliwe, że po prostu to nie jest tak, że tylko ja żyję pod kamieniem, że może faktycznie słabo było to po prostu nagłośnione, ta informacja. Także przekazuję takie info, szybkie bardzo info w tym materiale. Ja na pewno będę dalej, słuchajcie, kontynuował oczywiście rozgrywkę Wo Longa. Mam nadzieję, że wam się podoba. I jestem szalenie ciekaw, jakie są wasze tutaj wrażenia, jeżeli chodzi o na razie tę grę. Dajcie znać, jeżeli ją ukończyliście, albo jak oglądacie, jak wam się to na razie podoba. Ja na pewno DLC na kanale nagram i na kanale pojawią się wszystkie dodatki, robione na 100%. Wszystkie misje fabularne i wszystkie poboczne. Na pewno sobie zrobimy, także to od razu oficjalnie potwierdzam i mówię. A tymczasem, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś, że to nie jest info, które już słyszeliście wcześniej, a jeśli tak, no to chociaż można było coś tam posłuchać i podyskutujmy sobie w komentarzach.
A ja wracam do tłumaczenia. Mam przygotowany zeszyt i sobie rozpisuję różne momenty z filmów i tutaj teraz siadam do tłumaczenia kolejnych odcinków. Dużo czasu nie ma, ale postaram się coś tam jeszcze potłumaczyć <laughs> na najbliższe dni. Trzymajcie się, do zobaczyska. Pa, pa. I to by było na tyle. Pamiętaj proszę, że moje materiały mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Jeśli podoba się to, co robię i chcesz tego więcej, a przy okazji chciałbyś zgarnąć nagrody, takie jak na przykład przedpremierowy dostęp do filmów, to rzuć proszę okiem na progi wsparcia zaczynające się już od 5 zł na moim profilu Patronite, do którego link znajdziesz w opisie właśnie tego filmu. Serdeczne dzięki za obejrzenie do końca i widzimy się następnym razem.